Witam Was, drodzy widzowie, bardzo serdecznie, a w tym materiale omówimy sobie szybciutko, jak wykraftować <clears throat> talizman Skiller, który da nam maksymalną ilość życia. Jest na to bardzo sprytna metoda. Ja już raz wstawiałem filmik na ten temat, ale dla tych, którzy wiedzą, to wiedzą, jak to zrobić, a jak nie wiesz, to słuchaj. Trzeba mieć od groma perfekcyjnych klejnotów, doskonałych czaszek, czego tam macie się przyda. I trzeba mieć talizman. Talizman nie może być byle jaki, ponieważ musi to być wydropione najlepiej z Diablo, albo Baala, albo Nitaltaka na Helu, ewentualnie Terror Zona 90+. Bierzemy sobie taki talizman, wrzucamy do kostki i to jest moje drugie podejście. Mam tutaj 133 klejnoty i zobaczymy, czy uda się jakiś skiller wylosować. Wcześniej miałem mniej, ale nie odpuściłem, nazbierałem i jedziemy. Także pierwszy roll. No nie. Drugi roll. Też nie. Trzeci roll.
Dobrego dnia.
O, tu już grubo. 6 do MF-a. Dodam jeszcze, że ten talizman możemy sobie rolować no w nieskończoność tak naprawdę. O, tutaj już ciekawiej trochę. Nikt tego nie chce rolować w nieskończoność, ale niestety szanse są na to bardzo, bardzo małe. Tu mamy zdrowie, ale nie mamy do skilla. I mimo że on zmienia swoje parametry, to cały czas ma ten wymagany poziom przedmiotu, tak? Item level 94+. Jak widzicie, pudło, pudło, 18 na trucizny,
Dobrego dnia.
3 do minimalnych obrażeń. No i ja się tutaj już wystrzelałem trochę, nawet trochę bardzo. Dobra, można by to po kolei zrobić, ale jedziemy dalej. Raz, dwa, trzy. O, 51 many, 50 obrażeń od trucizny, 25 do zdrowia, 1,5 błyskawice, złoto. Większość osób uważa, że jest to marnowanie czasu i zasobów. 7.
No cóż, trzeba mieć szczęście, jak to w każdej grze. Jak się nie ma szczęścia, to się nie ma szczęścia. Zobaczymy, póki co jest pudło, pudło, pudło i pudło. I pudło. Mamy jeszcze trochę materiałów, także no powiedzieliśmy A, trzeba powiedzieć B. Także trzymajcie kciuki, czy się uda, czy coś z tego będzie. Staram się to robić szybko, żeby też was nie nudzić jakoś tym materiałem. Zachęcam do odwiedzenia mojego kanału, są tam różne poradniki, omówione słowa runiczne, zestawy oraz ciekawe rozgrywki. Między innymi Uber Tristram, Diablo Clone, pojedynki, także wpadajcie. 121 skuteczności ataku, no. 41 poziom. 17 do zdrowia. Ulala, coś, nie wiem. Nie wiem. <laughs> Wiecie co, nie wiem. 40 do many, no coraz lepiej, coraz lepiej. 166 błyskawice. O proszę, jest pierwszy skiller, voila, brawo. 1 do umiejętności zimna czarodziejka, 5 do zręczności. No to widzicie, no to jest coś warte. To jest na pewno coś warte, no ale jakby było dużo życia, a najlepiej maksymalnie byłoby lepiej. A czy opłacało się? Ile tutaj mi tego zostało? Tak, tutaj mam 16, 17, 19. No ponad 100 perfekcyjnych gemów na taki skiller, żeby go zrobić. Odpowiedzcie sobie sami. Jeżeli komuś się udało też wyrolować jakiś fajny skiller w ten sposób, z dużą ilością życia, to dajcie znać. No, skillery z życiem też lecą już na krówkach, na koszu. Zdrowie mana. I może, no nie wiem, może łatwiej po prostu takowy wydropić. I ja zostaję z tym moim skillerem do zdrowia i do many. I na razie daję sobie spokój z rolowaniem skillerów.
Jeszcze raz zachęcę Was do odwiedzenia mojego kanału. Ruszyła tam nowa seria i w tym sezonie robię barbarzyńcę takiego w miarę dobrego, myślę, na hardkorze, na laderze. A jak materiał się podobał, daj łapkę w górę, daj suba. Trzymaj się, samych dobrych dropów. Na razie, cześć.